Polałam kawę. Good morning, guys. Okej, chciałam nagrać pierwszego na Get Ready With Me, ale <laughs> nie naładował mi się mikrofon. Więc ładuję go teraz, a my się ogarniemy. I pokażę wam, co dzisiaj zakładam. Ponieważ są walentynki, to stwierdziłam, że lecimy w taki mega pozytywny kolor. Taki kolor miłości, bym powiedziała nawet. I mu najchętniej to bym tak wyszła po prostu. Bruh. But not today, guys, not today. Kocham te rajstopy z Calzedonii. Są mega zajebiste. Ja w ogóle muszę sobie kupić więcej takich rajstop. Problem jest taki, że rajstopy są mega drogie, you know? Takie piękne z Pull and Beara, rozmiar S. Założę sobie do tego kowbojki. By the way, Boże! Nie mówiłam wam. <laughs> Mam nowe włosy, tylko teraz są lekko przetyrane. No to totalnie nie wygląda dobrze. Ale rip. Okej, biżu. Ja w ogóle mam niesamowicie dużo pytań o tą biżuterię, którą ostatnio sobie zakupiłam. Ona jest z Enroute. Mam swoje takie top trzy ulubione youtuberki i właśnie jedna z nich, z tego co wiem, to ma swoją linię biżuterii. I nie jestem pewna, czy jakby to jest jej firma, czy tylko ta linia jest jakby jej imieniem podpisana, wiecie, o co chodzi. Ale jak zamówiłam tą biżuterię, to pudełko przyszło mi właśnie jakby z jej podpisem, więc nie wiem, czy to jest rzeczywiście jakby ona, czy to jest jakaś podróbka. Dosłownie ostatnio miałam przekminę, bo po prostu uważam, że to jest trochę taki shit, jakby ta biżuteria. Ona nie jest jakaś dobra jakościowo. Nie wiedziałam tego, jakby zamawiając to. Eee, ale still jakby robi robotę, uważam, że fajnie się prezentuje, więc... Więc jakby noszę cały czas, ale właśnie dużo osób pyta, więc jeszcze raz powtarzam. Enroute. Okej, mamy dziesiątą czternaście, mam autobus za dwanaście minut. Więc wychodzimy powoli. Jest tak piękna pogoda, tak się jaram. Uwielbiam, jak świeci słońce, naprawdę. Ja w ogóle mogłabym mieszkać w chłodnym klimacie, ale musiałoby świecić słońce. Bo gdyby było chłodno i tak szaro przez cały rok, masakra. Jakie mamy plany na dzisiaj? E, na piętnastą trzydzieści idę z Olą do kina, więc mega się cieszę, w ogóle dawno nie byłam w kinie, a ja kocham chodzić do kina, naprawdę. Więc idziemy na jakąś komedię romantyczną.
I później myślę, że wrócę na chwilę na chatę i będę szła z dziewczynami na jakiegoś szybkiego drinka. Zebrałam się na pho i jestem w szoku, bo dosłownie zamówiłam i dwie minuty później już było gotowe, więc zajebiście. Mega mnie to cieszy. To jest po prostu dzień dla mnie. Jakby mam naprawdę mega zajebisty dzień. To jest takie dobre. I'm so happy. Jakby ten film to chyba takie przypomnienie, żeby serio praktykować zbieranie się na te randki. I to na początku jest mega niekomfortowe momentami, ale jak się w tym rozkręcacie, to później to jest wasza ulubiona aktywność. Elo, stara. Czekaj, bo mam wszystko wy...
On się zmieści?
A, zmieści na luzie.
Nie umiem jeździć autem w mieście, ja jestem, bo jestem za bardzo zesrana.
Ale masz mega cute autko.
A dzięki.
Mega.
Tylko tu jest trochę syf.
Dobra, to co, teraz jedziemy do tej twojej koleżanki i do kina?
No nie, pojedziemy do mnie najpierw. W sensie do mnie, <laughs> do nas. Do mnie, kurwa.
A, okej, czyli wracamy do domu.
No, no bo ja, co ja z tym zrobię?
A, no dobra, to zajebiście.
One hour later.
Big Slay, jesteśmy spóźnione jak zawsze.
Nie.
My ogólnie we dwie to jest jakaś przesada.
No.
My lubimy się spóźniać bardzo.
Nie.
Nie no, nie lubimy, ale tak się niestety dzieje. Dobra, w każdym razie zrobiliśmy zakupy do kina.
Będziemy za siedemnaście.
<laughs> Serio?
Ale czekaj, może ja pojadę inaczej, bo mnie prowadzi, żebym jechała... Nie, no tak będzie najszybciej.
Nie, nie, nie. A co to jest za droga? <laughs> Dobra, w każdym razie mamy Doritos, Max, coś tam. Ja akurat nie przepadam bardzo za tymi chipsami, ale są ulubione chipsy Oli. Mamy Mao Mam, moje favorite. Ja teraz sobie kupiłam tę barkę w wersji... Oj, bez sensu.
No nie, posra mnie, co?
Trzeba było skręcić w lewo.
No, ale tu mi... No kurwa mać, bo mi się wyłączył a ten... CarPlay teraz, super.
Ale sraka.
Zajebiście. Nie, no pojebie mnie.
<laughs> No dobra, no już nic z tym nie zrobimy. Trzeba dotrzeć przede wszystkim bezpiecznie. Jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy.
Na tych czy na następnych?
W lewo tutaj.
Gdzie tu się włącza CarPlay?
I'm just a girl. Ej, wyglądam, jakbym była twoją córką znowu.
To nie jest totalnie nasz vibe, ale okej.
Feel the rain on your skin. No one else can feel it for you. Only you can.
No, super
Change by the
Understand negligence and breach and McDonald's versus that lady's habeas corpus.
You used none of those terms properly.
Nie, no nie. E, niestety nasze walentynki zakończyły się w domu, oglądając Love Island.
Nie, nie, Love Never Lies.
Nie, Love Never Lies.
Jeszcze gorzej.
I'm sorry.
Nie, nie mów tego ludziom. Weź to wycisz najlepiej.
Dodam to.
Girl. Były fajne, okej?
Ogólnie było super.
Ej, nie, ale...
Miałyśmy chill po prostu, no nie?
No, ale to było takie zderzenie z rzeczywistością, ponieważ przez y, dwie godziny w kinie oglądałyśmy super zakochane pary, wróciłyśmy do domu i oglądałyśmy Love Never Lies i to było super, jakby ja się poczułam super. <laughs>
Tak, tak, tak nas to po prostu do rzeczywistości sprowadziło. W każdym razie idziemy teraz na event, więc idziecie z nami, a później lecimy na dress code na chwilę. Eee, potuptać nóżką, tak, o, tak, tak, mm, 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 tak, w ten sposób właśnie. I... i yeah. Także mamy taką aktywną noc yy, i jutro rano jadę do Łodzi, bo wracam do domu rodzinnego. Zostały mi ostatnie cztery dni ferii w sumie zimowych, więc chciałam wrócić do domu i spędzić trochę czasu z rodzinką i pojeść dobre rzeczy, bo ostatnio mój, moje studenckie menu w domu opiera się na ryżu z groszkiem i marchewką. And I don't like that. See you.
Damen und Herren, przed wami Baranowski, zróbcie hałas!
Chociaż mi brakuje sił.
Ojejku! Hello! Ja chyba wzięłam.
Wzięłaś? Zobacz.
Wzięłam, kochana.
Cześć kochani, mam na imię Natalia i przejmuję tego vloga. Tam jest Jasmina.
Hejka, cześć!
Cześć! Cześć!
Jak się bawisz?
Cześć! Tak, patrz, pokażę ci.
Tak się bawisz?
Girl! Wyglądam niepoważnie. Czuję się jak Umpa Lumpa dzisiaj.
Nie, wyglądasz mega poważnie. A ty wziąłeś moją kamerę?
No.
A, dobra.
Wyglądam jak Umpa Lumpa dziś.
Nie.
Bardzo ładnie wyglądasz.
Dziwna.
Mm. Wiecie, że umiemy wspólny taniec?
Tak.
No, pokażemy?
Nie.
Słuchajcie, trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie, wierzcie w swoje marzenia, spełniajcie je, stawiajcie sobie cele, nie bądźcie leniwi, nie korzystajcie z telefonu tak dużo, usuńcie wszystkie rozpraszacze. Jeżeli wy wierzycie w siebie, to wszystko może się spełnić. Rozumiecie?